Obserwować można wśród zagrożonych istoty należących do innych gatunków. Zawsze nie wydają się ze sobą porozumiewać, tak gdy pozostają poza zasięgiem wzroku i wzroku telepatii. Ble, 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 ble. Powiedział mi wszystko, wszystko co chciałem wiedzieć, to niepojęte. Nie mogę na to pozwolić. Wybacz na morze. Dziś z umysłem Turniga i miała rację, niewyobrażalnie inteligentny.
Ajajaj, co to się stało? Tatusiek wyciągnął kopyta. Wielkie rzeczy, weź się w garść z łaski swojej, dobra?
Parodia. Parodia, yeah. Soko, soko, moko, wózce w dupę, kurwa klejota. Dobra. Otwieraj się, skurwysynie. Pom! Patrzcie, kurwa, zabiję kurwa klienta za pomocą ołówka. No, o kurwa. Tak żeby jak strzała była, nie? Tak no. Prawie przestałem myśleć o śmierci ojca chyba. Nie spodziewałem się już, że w ogóle go znajdę. Byłem zdecydowany zakończyć jego dzieła, pokonać infekcję i skontaktować się z Rojem. Skontaktować się z farmaceutą. Z farmaceutą. Z chujem w dupie, kurwa. Z wibratorem w dupie. Błahaha. Dobra, to będzie kurwa łatwe. Tak mi się przynajmniej to zdaje. To będzie kurwa łatwe. A jak nie, to nie będzie kurwa. Dobra. Jak to zrobić? Duża drewniana decha. Deska w sumie. Hopla, hopla. Naciągnij se dropla. Co to kurwa jest? Dobra. Jest drabina. Kurwa. Ty. Ty. <laughs> No, to możemy napierdalać. Coś tam kurwa piszczy jakiś robaczek kurwa. Dawaj, skurwysynie. Myślałem, że cięższe będzie. Beczka życia. O kurwa. Ja pierdolę.
Jasna cholera! To znaczy, dobrze jest. Tak, jeszcze jedna małpka do krematorium. Zamknij się.
Nie ma właściwie szyi, biedak. Wygląda, że umarł w strasznych męczarniach. Jak to kurwa nie ma szyi?
Nie widzę go z przodu, więc nic nie powiem na ten temat. Pokaż szyję, chuju. Nie chce mi się schodzić na dół, patrzeć na twoją szyję. A w dupie to mam, kurwa. Spadasz tak, to nie zobaczę twoją szyję. Masz szyję, tam pierdolo głupoty. O, o. No zajebiście, kurwa, zajebiście. Oj, to bolało, kurwa. Prawie co, no, nóg nie połamał. Nogów. No i teraz to, co się obawiałem. To jest, kurwa, układać domek. Z beczki. Z beczek. Ty, kurwa. A, żeż kurwa, zaraz się naprawdę zabije. W pizdu. By to strzelił. Co tu kurwa myśleć? Czy zaraz coś wymyślę, nie? Kurwa, zanim to wymyślę, to trochę może minąć. Muszę pomyśleć. Dobra. Da się to jakoś tam w górę? Na górę? Nie wiem, ciężko będzie, tak szczerze mówiąc. A spinać się i wziąć ten... Da się? Chyba się nie da. Albo nie umiem. Zaraz się przekonajmy. Nie, chyba się nie da, wiecie? Ludzie? Chyba ni chuja. Nie, raczej się nie da. Ja tych środków mam przeciwbólowych. Kurwa mać. Trzeba coś jakoś podstawić. Jakoś na górę wejść. Zaraz. <gasps> Kurwa, się wystraszyłem, ja pierdolę. Jesus Christ. What the fuck? No i do kurwy nędzy. Brudasie pierdolony. Muszę pomyśleć, jak to kurwa zrobić. Bieda zła rzecz, nie chcę kurwy tej mieć. Zaraz coś kurwa wymyślę. Przynajmniej mam taką nadzieję. Kurwa, ustaw się dziwko. Jebana pierdolona. Może w ogóle co innego trzeba zrobić. Czy chuj tam wie, szczerze mówiąc. No czekaj, kurwa. Ja tu się tak rozkminiam. No. Do góry, kurwa. Tam jest to ten. Te chuj.